Prawie, prawie nieuchwytny w naturalnym środowisku, ale mamy go. To jest aparat. Spróbujemy podejść troszkę, trochę bliżej. Nareszcie cię mam. Jesteś moją najcenniejszą zdobyczą. Witam w kolejnym odcinku Fotopodcastu. Zajmiemy się dziś fotografią krajobrazu, jako że jeszcze nie możemy przejść do aktów. <laughs> Chyba nie myśleliście, że już przejdziemy do aktów. Najpierw pójdziemy w teren, zabierzemy co trzeba i zrobimy bardzo dobre zdjęcia miejsc może i typowych, ale w sposób dużo lepszy niż moglibyście się spodziewać.
When I was young, I'm talking about the good times, just you and me.
Przysłona w fotografii krajobrazu jest niezmiernie ważna, więc im większa, tym lepsza tak naprawdę, zwłaszcza że wzięliście statyw. Więc czy pięć, czy siedem, czy jedenaście, im większa przysłona, tym więcej szczegółów, im więcej szczegółów, tym więcej pięknego krajobrazu.
Drinking all day, drinking all night, dancing by the firelight. Come on.
Komponuj zdjęcia, zmieniaj perspektywę, przesuń swój statyw z jednego miejsca na drugie. Może wtedy ukaże ci się zupełnie inny świat, może jeżeli wejdziesz w jakieś krzaki, może jeżeli z nich wyjdziesz, może wtedy wszystko będzie wyglądało dużo, dużo lepiej, więc zmieniaj opcje, zmieniaj przysłonę, zmieniaj wartości wszystkiego, ruszaj się do przodu, ruszaj się w tył, przewracaj się, nie przejmuj się dzikami, bo przecież co to są dziki? Dziki to są nasi przyjaciele.
Hey, answer the call. No right, no wrong. Repeat,
Jeżeli wyszliście już z waszego ciepłego łóżeczka, z ciepłego mieszkanka, nie dość, że w zimie, to jeszcze bardzo wcześnie rano, pamiętajcie, żeby zabrać ze sobą aparat, bo profesjonalne zdjęcia krajobrazów wychodzą tylko i wyłącznie, powiedziałem aparat. Pamiętajcie o tym, żeby mieć ze sobą statyw, bo profesjonalna fotografia krajobrazu nie obędzie się bez tego jakże prostego, ale potrzebnego narzędzia. Tylko wtedy, nie dość, że zdjęcia będą naprawdę ostre do każdego detalu, to jeszcze nie będziecie się przejmowali tym, że zmieniacie nastawy, czas naświetlania, przysłonę i wszystkie inne możliwości i nie przejmujecie się, że mogą być zdjęcia rozmyte, bo tylko to gwarantuje wam właśnie pracę ze statywem. Najważniejszą, ale też najsmutniejszą rzeczą odnośnie fotografii krajobrazu jest pora dnia, czyli albo bardzo wcześnie rano, zanim jeszcze słoneczko wstanie, albo tuż przed jego zachodem, więc sorry, musicie zostawić wasze dziewczyny w łóżkach i ruszyć w teren, bo właśnie wtedy świat wygląda pięknie, jest najbardziej plastyczny, a słońce pięknie igra z linią gór. Komponuj zdjęcia, kadruj. Jeżeli masz jeden obiekt, na którym chcesz się skupić, dajmy na to drzewo, to zastanów się, czy to drzewo będzie dobrze wyglądało na środku kadru, z lewej, może z prawej strony. Czy warto być dziesięć metrów od niego? Czy może warto być pięćdziesiąt, żeby to zdjęcie było lepsze na jakimś zupełnie innym tle? Jeżeli masz zamek, który chcesz sfotografować, to czy dobrze podejść pod, samo, pod same mury tego zamku, czy może lepiej odejść trochę dalej, żeby to wszystko wyglądało na jakiś kontekst? Kompozycja zdjęcia będzie niezwykle ważna. Na początku można o niej zapominać, ponieważ idąc tym samym szlakiem, którym idą inni ludzie, stajecie w tym samym miejscu, gdzie są inni ludzie i robicie zdjęcia dokładnie takie same jak oni. A jeżeli zboczycie ze ścieżki, pójdziecie krętą ścieżką, nie wybierzecie szerokiej ścieżki jak Pocahontas i pójdziecie gdzieś bokiem, to jestem pewien, że zrobicie zupełnie nowe zdjęcie, sami zaskoczycie się waszą kreatywnością, a efekt zobaczycie dopiero na komputerze tak naprawdę, ale na pewno będzie dużo lepszy niż gdybyście robili zdjęcia tam, gdzie wszyscy.
W komponowaniu zdjęcia na pewno pomoże Wam siatka złotego podziału, którą macie na ekraniku Waszego aparatu. Jeżeli włączycie sobie to, to pomoże Wam to ustawić ważne punkty zdjęcia w odpowiednich miejscach kadru i dzięki temu sprawi, że Wasze zdjęcie będzie bardziej klasycznie skomponowane. Jeżeli na początku nie wiecie, jak komponować, nie wiecie, gdzie postawić kolejne elementy, to to pomoże Wam tak je ustawić wedle właśnie tej siatki, żeby wszystko wyglądało dobrze, a ja mówiąc to, wyglądam, jakbym Was błogosławił, więc róbcie to i rozmnażajcie się i żyjcie długo. Bardzo dobrze, żeby Wasze zdjęcie było tłuste, czyli żeby bardzo dużo elementów na nim było ciekawych, przyciągających wzrok odbiorcy. Żeby to zrobić, trzeba nie tylko komponować, o czym mówiłem, ale też w taki sposób dobierać elementy, które będą na kolejnych kadrach, żeby w każdym miejscu kadru było coś ciekawego. Bardzo często zapomina się o pierwszym planie, na przykład robiąc zdjęcia morza. Będąc na plaży, robimy zdjęcia z samej wody już, która biegnie aż po sam horyzont, a zapominamy o plaży, która jest na, przy nas, bardzo blisko. Wystarczy odsunąć się o krok i kawałkiem kadru zahaczyć też o plażę, o sam piasek. To dodaje bardzo dużo do plastyczności zdjęcia, do jego ciekawości i tego, że można na nie patrzeć, patrzeć dłużej niż tylko na samą wodę. Więc pomyślcie o tej plaży, kiedy będziecie w jakimkolwiek innym miejscu, żeby przesunąć się trochę, żeby chwycić kawałek tego, czym jesteście i tego punktu, z którego robicie zdjęcie. Jeżeli uchwycicie to w kadrze, to doda to bardzo dużo, bo nie tylko centrum kadru jest ważne, ale też to, co jest na bokach. Za tydzień też zajmiemy się krajobrazem, ponieważ to dość rozległy jak polna łąka temat. A w tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was za tydzień. Wpadnijcie na stronę gapster kropka p l, zobaczcie inne podcasty i jeżeli tylko macie chwilę i jakieś doświadczenie ze zdjęciami krajobrazu, a na pewno macie, to wrzućcie je na stronę Fotopodcastu na Facebooku. Jeżeli macie jakieś pytanie, jeżeli chcecie, żebym poruszył jakiś temat, żebym zajął się jakiś te- jakimś tematem, żebym coś zrobił nietypowego, co jest w jakimkolwiek stopniu związane z fotografią, to piszcie maile prosto do mnie, na pewno odpiszę. A jeżeli tylko będę w stanie, to zrobię, co będziecie chcieli w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia już za tydzień.
I think you and me should make a porno movie. Porno movie. 'Cause I think you'll agree. Everybody wants to look like they look in porno movies. Everybody wants to smile like they smile in porno movies. Nobody wants to cry, no one cries in a porno movie. Nobody wants to die, no one dies in a porno movie. Porno movie. Baby, just you and me. You be the star, you We should be in a porno movie. Everybody wants to talk like they talk in porno movies. Everybody wants to walk.